Cześć, tu Karolina. Trochę późno, ale zaopatrzyłam się w tekturki na Wielkanoc. Jakoś mi to tak umknęło. <laughs> I właśnie taką wielką pakę tekturek w magicznym kociołku sobie zamówiłam. Jeszcze nie otwierałam. Także, bo to jest tak pełno, macie tak fajnie to pakuje w takie, wiecie, torebeczki i to się tak otwiera i otwiera. I każda jest po prostu, wiecie, jak takie małe prezenciki dla mnie. Także no, cieszę się. I wzięłam sobie też wstążki. Wyjmę to wszystko. Tak to dam na bok. Zamówiłam sobie takie wstążki vintage. Różowych niestety brakowało, ale właśnie chciałam mieć ewentualnie do jakichś projektów takich komunijnych. Chciałam mieć na stanie po prostu różne odcienie niebieskiego i różowego. No i tutaj sobie wzięłam takie odważniejsze kolory. Super wyglądają. Bardzo mi się podobają. Mam nadzieję, że w końcu zacznę używać. <laughs> Bo u mnie to tak średnio. Może uda mi się to jakoś uratować, te torebeczki. I tu Madzia wysłała środeczki. To chyba będą środki wszystko. Jakoś może to otworzę, żeby tego nie potargać bardzo. I może jakoś to zużyję. Widzicie, nawet takie te tekturki Madzia pakuje do takich woreczków. Przez to dla mnie przynajmniej jest to takie bardziej wyjątkowe i przyjemne. Także zapas mam, super, środeczków. No i teraz chyba już tekturki. Bo właśnie miałam bardzo deficyt takich napisów, a w magicznym kociołku teraz właśnie pojawiły się napisy, więc wzięłam sobie taki napis w dniu ślubu na takiej wstążce. On ma tutaj 4 cm. Sobie wzięłam taki mniejszy, najmniejszy właściwie jaki jest, ale myślę, że jako właśnie taki dodatek gdzieś z boku będzie bardzo fajnie wyglądać. Tu sobie wzięłam takie ptaszki mechaniczne, po dwie sztuki. Tutaj jest ćma, mega ta ćma też wygląda. No i takie ptaszki, wróbelki, nie wiem jak to się tam nazywa. Takiego jednorożca do Tutaj widziałam do takiej ramki. Do takiej rameczki, ona tutaj, o, taka wiecie, bajkowa jest ta rameczka. I myślałam, żeby mu tą głowę tutaj wsadzić, że on wystaje z tej ramki do jakiegoś dziecięcego projektu. Tak sobie wymyśliłam. Tutaj jest taki delikatny wianuszek. To chyba ma 6 cm. Napis for you. Tutaj też jest taki trochę steampunkowy jakby dziób, maska, coś takiego. Tutaj są zakochane takie ptaszki. To jest jedna z nowości właśnie, która ostatnio się pojawiła <laughs> i nie mogłam sobie nie wziąć. Śliczne są te gołąbki. Tutaj jest większa ćma. Tu macie dwie wielkości. Ekstra te detale. Fajnie to wygląda. Ja bym mogła patrzeć naprawdę na takie tekturki godzinami <laughs> i się przyglądać tym wszystkim właśnie detalom. No i tu są wielkanocne takie króliczki. Wzięłam sobie po dwa. Niektóre. Tutaj są żabki. Też nowości. Taki ażurowy krzyż. Mega to wygląda. No i tutaj ja myślałam najpierw, że to na komunię i tak trochę smutne jakby mi się wydawały te twarze Jezusa. Ale właśnie do wielkanocnych prac myślę, że jako takie dodatki będzie to super wyglądać. Tutaj komunijny taki kielich. Wróżki. Wróżka, właściwie jedna. Tutaj jest mały farmer chyba, czy mały rolnik. Mały ogrodnik też. Jakoś tak się nazywają te chłopczyki. Potrzebuję też teraz do projektu, więc sobie wzięłam. Tutaj miotły. Napis for you. Aha, to już pokazywałam, dobra. To for you będzie więcej, więc może Wam pokażę w różnych wielkościach po prostu. Także napisy wchodzą na salony kociołkowe, także wypatrujcie też nowości, ja będę na pewno też czekać. Tutaj są takie wróżki też. Tu jest ten wianuszek, też myślałam właśnie, że go wzięłam więcej. Tutaj ten większy sobie wzięłam dwa razy, a tutaj ten mniejszy. 6 i 8 centymetrów, tak. Tu mam kabel, bo ja zawsze w kablu mam telefon, jak <laughs> nagrywam. Jakoś tak się już przyzwyczaiłam i tak się staram. Tutaj geometryczny królik, też na Wielkanoc. Tutaj miałam takie, wcześniej zamawiałam, ale syn mi zepsuł, <laughs> więc musiałam sobie wziąć jeszcze raz. Tutaj jest też ten wianuszek.
Tutaj taka delikatna obramówka, taki jakby supeł, wiecie, sznur taki grubszy, albo na jakieś marynistyczne, albo właśnie jako taki wieniec też trochę. Tutaj jest właśnie większe for you. Życie zaczyna się po 50. Życie zaczyna się po 30. I jeszcze też jest gdzieś po 40 chyba. Tutaj macie też te ptaszki. Większy rozmiar. No i ten króliczek słodki. <laughs> Następne. A to nie wiem, czy brałam. Brałam jakieś motyle? Aha, brałam. Nie, nie wiem. Dobra, to chyba są gratisy. Tu Madzia mi dorzuciła takiego kotka. Statek kosmiczny. Tego jeszcze chyba nie ma na sklepie. Taka ciężarówka. Kotek. Też nowość taka na kociołku. Motylki piękne. One są chyba parami sprzedawane. Tutaj jest taki delikatny ażurowy rower. Taki na ślub czy na urodziny. Taki tandem. Bardziej może na ślub, ale piękne tutaj detale takie. Takie włoski. Ja nie wiem, czy to widzicie. Widzicie te włoski? Takie delikatne. Ekstra. Super to wygląda. Na takie ślubne i taki żuczek. Wiecie, teraz są takie w sumie modne z tych wycisków, ale tam bardzo ciężko o te nóżki. Bardzo często słyszę, że często odpadają te nóżki. No a tutaj tekturki widzicie w całości. Pięknie. Pięknie się prezentują. A tu jeszcze, o Jezu, ale <laughs> nie mam tych tekturek, ale naprawdę tyle Madzia teraz tych nowości narobiła, że po prostu szok. Aha, bo to jest podwójna tekturka, więc tu jest jeszcze druga warstwa do tego, więc super będzie taka przestrzenna ta praca. Tutaj coś wypadło. Aha, to jest właśnie z tego pewnie, bo po kształcie poznaję. Tutaj jest taka rameczka. Tutaj jest takie jeszcze większe for you. Życie zaczyna się po 40. Aha, to było osobno, widzicie, bo wzięłam w dwóch rozmiarach.
To jest chyba 10, a to jest 8. Także też widzicie, jaka jest różnica. To zajmuje praktycznie całą kartkę, Wam zajmie. Jakaś wystarczy delikatna kompozycja, albo nawet nie, taka jak dla mężczyzny, to nawet nie musi być. Tutaj wzięłam też te gogle, <laughs> takie większe. Tutaj takie pisanki. Piękna, ażurowa. Tutaj jest tekturka też warstwowa. Takie drzewo w kształcie serca. Pięknie też to wygląda. Ekstra. Mi się podoba. Kiedyś kupiłam takie, kupiliśmy z mężem dla wujków na rocznicę ślubu takie duże na ścianę. Właśnie podobne też było. Tylko to chyba nie było wtedy w kształcie serca, tylko takie drzewo po prostu, ale ekstra. Lubię takie motywy też. Tutaj jest wózek 3D do poskładania, duży i mały. To jest też sprzedawane w komplecie, więc też piękny, ażurowy. Syn mi tu tupie. Ławkę sobie wzięłam, bo też ostatnio mi syn zniszczył. A to jest kielich, podstawa kielicha i on jest taki 3D. Także to. No, tyle jest tych nowości tam teraz, że nie mogłam się oprzeć. I trudno mi było <laughs> sobie odmówić niektórych rzeczy. Tu widzicie, jest też o ekstra różańce, takie mega delikatne, ale pięknie jak się wyembosuje, to myślę, że będzie ekstra wyglądać. Boskie. Tu są też usta. Tu myślałam o jakimś ATC bardziej może, bo przeważnie 3 się robi, więc może tak. Tutaj też jest w dniu ślubu, tylko że większe. Tu są żabki też <laughs> większe, ekstra. To jest kijanka nawet właśnie. Można jakąś taką morską tam pracę zrobić, jakąś, tą na przykład w wodzie posadzić. Tu jest taki warstwowy wianuszek. Żona, mąż, napisy.
Wesołych świąt 3 razy. W dniu urodzin 4 razy. Także teraz już mam nareszcie zapas, bo już tak jechałam na takich resztkach. 100 lat. W dniu ślubu. Tu chyba to samo 2 razy sobie wzięłam. I tu króliczki takie słodkie też. Też sobie wzięłam kilka razy. Tu są 3. Taki podwójny. Te oczy. Mega to wygląda. Te oczy takie wydziobane, w sensie, wiecie, wypalone. Ekstra. Tutaj taki słodziak ogonkiem. No i tutaj pieski. Też super wyglądają. Te mają takie, widzicie, różnice? Takie, te mają mocniej wypalone te kontury i takie są jakby przez to wyraźniejsze takie, a te bardziej takie delikatne, znowu subtelne. Także mega to wygląda. Mega, mega. Mi się to podobają te tekturki, kurczę. Samo to wypalanie jest takie hipnotyzujące <laughs> też, jak się ogląda. Tutaj jest taki rekin z deską. To właśnie o jakichś dziecięcych pracach sobie wzięłam takie właśnie, żeby żartobliwe właśnie, bardziej takie ze śmiechem coś tam napisać. To jest taki rekin, małpa na desce, tutaj słodkie króliczki. Widzicie tą różnicę? Nie wiem, znaczy ogólnie to pewnie widać, ale bardzo mi się to podoba, że tak to właśnie Madzia wymyśliła. Ekstra. Tutaj te jajeczko, które było wcześniej. Tutaj IHS na takiej serwetce. Tutaj kolejna wróżka. I tutaj piękne ptaszki w klatkach. Ślicznie, śliczne to jest. Przy każdej klatce są inne troszkę kwiatuszki, także można sobie wybrać, jakie się nam podobają. I tutaj taki. Także tak.
Tutaj też takie warstwowe wianuszki. Takie z listkami, właśnie myślałam też o Wielkanocy, jak je zamawiałam. Takie, wiecie, liście. I tutaj takie duże napisy Wesołych Świąt. W dniu urodzin też takie większe. To chyba będzie 8 cm. Aleluja. 100 lat też takie większe. Wiecie, jak nie macie pomysłu na kartkę, to dajecie taki duży <laughs> napis i prawie cała jest zapełniona. Także super, że można sobie wybrać. Tutaj są psi przyjaciele, pies i kot. Tutaj są też większe różańce. I ażurowy krzyż, taki też dwuwarstwowy. Ekstra. I tutaj jeszcze takie serduszka. Większość tych tekturek, które właśnie wzięłam, no to wszystko jest teraz, wszystko niedawno się pokazało. I tutaj macie takie motylki śliczne. Też na odwrót. Warstwowa tekturka też. Fajnie to można podbić, właśnie zrobić no, dół jakiś inny kolor, górę jakąś inną. Także pięknie też to pewnie będzie wyglądać. Tutaj jest taka koronka jakby. I tutaj są właśnie też te do Wielkanocy. Można właśnie jakieś kwiatowa kompozycja dookoła i myślę, że będzie fajnie to prezentować, a też jeszcze nie się prezentować.
Ostatnią.
A też nie widziałam takich w sumie wzorów, więc bardzo fajnie.
Pojedę oglądać balet. Tata.
Także tutaj takie Jezuski. Właśnie przy jakichś kompozycjach fajnie to będzie wyglądać.
Nie, tata. Ostatnią tą scenę.
Tutaj też jest właśnie mały taki krzyż, to już bardziej na komunię. I tutaj też fajny też taki wielkanocny, myślę, wianuszek i podwójny. Także też, jeżeli ktoś lubi warstwować, to też można. Tutaj jest troszkę inny, taki jeszcze delikatniejszy i taki, to mi się <laughs> bardzo podoba. Taki łapacz snów też wzięłam jeszcze. No i to tyle. <laughs> Ale mam ucho czerwone, ktoś o mnie gada. Także Także to tyle. No mega to naprawdę teraz takie tekturki Madzia wrzuciła, że szał ciał <laughs> po prostu. Te żaby, no jest więcej takich właśnie zwierzątek, no ale wzięłam tak jakby, starałam się ograniczyć, <laughs> może mi nie wierzycie, ale naprawdę starałam się ograniczać, no. Także to tyle. Te klatki już były kiedyś właśnie, ale no one są takie właśnie delikatne i można naprawdę piękne, piękne prace z tym stworzyć. Ja nawet tutorial chyba nagrywałam z tą klatką. Także zapraszam. Zapraszam do kociołka też na zakupy. No i do następnego razu. Cześć!